Dzień dobry. Mam wrażenie, że to jest swego rodzaju pożegnanie. Chociaż auto cały czas jest w produkcji, cały czas jest w konfiguratorze, cały czas można je zamawiać i przyznam się, że cały czas, tak samo od dziewięciu lat, to już prawie zaraz będzie dziesięć. Chciałbym je sobie zamówić. Oczywiście nie stać mnie, ale to jest jeden z moich najukochańszych samochodów i prawdę mówiąc bodaj czy nie jedyny tej wielkości S U V, który mógłbym mieć, który chciałbym mieć. Nawet biorąc pod uwagę wszystkie jego wady, o których mówię od samego początku, od dziewięciu, prawie dziesięciu lat. Volvo X C dziewięćdziesiąt drugiej generacji. W tym roczniku dwadzieścia cztery już bez diesla. Chociaż ja tu jeszcze mam diesla i w tym sensie to jest pożegnanie z całą pewnością, bo no, dwustutrzydziestopięciokonny diesel z miękką hybrydą, pracujący jak poezja w czterdziestoośmiowoltowym środowisku elektrycznym, zużywający średnio osiem jeden, no to osiem jeden to jest wynik, który wytłukł na nim Michał Śniadek, mający akurat tuż przed moim testem jakieś bardzo, bardzo pilne sprawy dosyć daleko i po autostradzie, więc auto dostało w kość. Normalnie jak jeżdżę z tym silnikiem w Volvo, to kończy, na, kończy się na siedem i pół. Tak czy inaczej, jak na tę wielkość auta, te osiągi, te przyspieszenia, tę swobodę jazdy, tę przyjemność jazdy, to nawet osiem jeden jest więcej niż akceptowalne. Przyjrzyjcie się dobrze o wilcy temu wszystkiemu, co mnie tu otacza. Tak, wciąż nie znoszę tych poślizgowo-dotykowo-przyciskowych przełączników na kierownicy, z którymi za chińskiego Boga się nie potrafię dogadać i nigdy odruchowo, intuicyjnie nie potrafię włączyć funkcji, która mnie interesuje.
Nie potrafię się również dogadać z tym e, tempomatem, chociaż oczywiście wiem, że jak wcisnę teraz o, to on mi będzie wyrywać kierownicę, ale jak przesunę tak, to tylko będzie trzymać odległość i prędkość. Ale cała reszta, mimo że on jest podobno aktywny, jest dla mnie nieosiągalna, więc wyłączam, jedziemy normalnie z prawą stopą na pedale gazu. I jedziemy w super komforcie, mimo że wciąż nie jestem fanem, chociaż już się trochę przyzwyczaiłem, ale wciąż nie jestem fanem tej generacji foteli w Volvo. Byłem nieprzytomnie zakochany w fotelach w poprzedniku i w mm, innych modelach z tamtych lat. To były cudownie klubowe, absurdalnie wręcz wygodne fotele, bodaj czy nie najlepsze, najbardziej wygodne, najbardziej komfortowe fotele w ogóle w skali motoryzacyjnego świata. I mimo że nie jestem fanem tych foteli, to potrafię docenić, że przejeżdżam na nich jednym skokiem siedemset kilometrów albo i więcej, bo auto ma zasięgi regularnie w okolicach ośmiuset po zatankowaniu. I wysiadam, no, zmęczony jazdą, ale poza tym plecy nie bolą, uda nie bolą, pupa nie boli, kark nie boli. A w dodatku to jest tak przyjazne, otacza tak wspaniałymi materiałami. I mimo że było pierwszym samochodem na świecie w dwa tysiące czternastym roku, który wprowadzał sterowanie prawie wszystkim za pośrednictwem ekranu dotykowego, do tej pory bodaj czy nie najbardziej responsywnego ekranu, e, jaki można dostać w samochodach, to wciąż będę się upierać, że wprowadzenie w ramach, w ramach liftingu trzy lata temu e, systemu operacyjnego Android Automotive tylko popsuło całą sprawę, bo teraz mamy e, coś takiego. No ja nie jestem androidowy, ale to nawet nie o to chodzi. To nie chodzi o to, żeby w samochodzie był tablet, tylko o to, żeby był dostęp do funkcji i żeby człowiek nie musiał się zastanawiać, co robić, żeby coś tam włączyć. E, włączanie e, smartfonu zabrało mi mnóstwo czasu.
I nie podoba mi się to. Podobnie jak mi się nie podoba, że połączenie z Apple CarPlay wymaga kabla, podczas kiedy dokładnie tip-top ten sam system operacyjny w takim samym praktycznie wyświetlaczu w marce Renault łączy się z iPhone'em bezprzewodowo, znakomicie i trwale. Z jednym wyjątkiem, ale to już nie ma co wspominać. Więc wymieniłem niniejszym wszystkie wady tego samochodu. Dużo, nie? Że nie lubię tych przycisków, nie lubię tego sterowania poprzez ekran i nie, że nie lubię, nie jestem wielkim fanem tych foteli. Po prostu kocham ten samochód. Tak jak nie znoszę wielkich suwów, w ogóle nie lubię dużych aut, to jest nikomu do niczego niepotrzebne. To od pierwszego momentu, kiedy miałem do czynienia z tym samochodem, jeszcze przedprodukcyjnym w dwa tysiące czternastym roku, jestem jego ogromnym fanem, jestem w nim zakochany i uwielbiam nim jeździć. Pewnie mnóstwo rzeczy się zmieniło od tamtej pory, ale znaczy teraz już na nikim nie robi wrażenia to, że to był samochód e, zadający kłam wszystkim stereotypom, jakie istniały na przykład na temat zawieszenia, bo przecież tutaj mamy poprzeczne resory piórowe, owszem, wykonane z tworzyw sztucznych, ale jednak. No, w przypadku tego modelu w tej chwili już praktycznie nie istnieje wariant, w którym nie byłoby do tego doczepionego resorowania oraz amortyzowania i stabilizowania za pomocą pneumatycznego układu miechów. Tu zresztą widać na zdjęciu, e, można nawet z, z pułapu bagażnika obniżyć sobie próg załadunkowy. To jest jedna z funkcji, które umożliwiają właśnie takie rzeczy jak pneumatyczne zawieszenie. I to jest jedna z tych funkcji, za które ten samochód wielbię, ale dalece nie jedyna. Mam również na pokładzie coś, co zadebiutowało w ogóle w świecie motoryzacji wraz z tym modelem, a mianowicie system nagłośnieniowy Bowers and Wilkins, który nagle w ułamku sekundy przyćmił wszystkich największych, najważniejszych, najlepszych graczy na rynku samochodowego audio. Nagle się okazało, że określenie sala koncertowa dla samochodu to nie jest wcale żadna przenośnia.
A takim samochodem, dokładnie takim X C dziewięćdziesiąt z nagłośnieniem Bowers and Wilkins nagłaśnialiśmy kiedyś całkiem sporą imprezę towarzyską nad jeziorem. I z drugiej strony jeziora były y, zastrzeżenia. Nieprawdopodobne audio. A jak się tego słucha w samochodzie, to po prostu się wierzyć nie chce. Później y, ten system nagłośnienia przejęło B M W, ale zdaje się, że Bowers and Wilkins na tym poprzestał i jest super ekskluzywny. Elitarny wręcz. Tak samo jak dzięki temu elitarne jest Volvo X C dziewięćdziesiąt. W tej chwili jedyny samochód tej klasy w segmencie premium, który kierowcę otacza normalnym otoczeniem w typie wysokiej klasy salonu, a nie czymś w rodzaju wystawy R T V albo serwisu luster. Czuję się tu tak samo jak od samego początku znakomicie. Jedzie mi się tym znakomicie. Auto jest fantastycznie przeszklone, cudownie przejrzyste, odrażająco <laughs> drogie, no ale to jest premium. To jest premium i to jest samochód, o którym wciąż jeszcze marzę i na który każdego, chociaż potencjalnie zainteresowanego, namawiam i namawiać będę. Bo tak naprawdę, jeżeli szukamy samochodu rodzinnego, bardzo wysokiej klasy, ale rodzinnego w typie również takim, żeby niczego, nikogo niczym nie denerwował, to nie znajdziecie lepszego. Okej, wielu twierdzi, że on jest nudny w porównaniu z innymi. Nie wiem. Ja na pewno go nie uznam za nudny. To jest jeszcze prawdziwy samochód. Wielka szkoda, że już nie będzie diesla. Zostały tylko benzynowe, zelektryfikowane napędy, w tym oczywiście hybryda plug-in, która ma jakieś kosmiczne moce powyżej czterystu koni mechanicznych. I jeżeli się z tych koni chce korzystać, to z całą pewnością możemy zapomnieć o W L T P-owskich obietnicach zużycia paliwa na poziomie jednego i dwóch dziesiątych litra na sto kilometrów.
Ale w tych normalnych benzynowych samochodach, wariantach, gdzie miękka hybryda działa równie perfekcyjnie jak tutaj, możemy się zamknąć bez najmniejszego problemu poniżej dziesięciu litrów na setkę, a mówimy cały czas o olbrzymim dwutonowym samochodzie, który w dodatku jest wręcz absurdalnie napchany systemami podnoszącymi bezpieczeństwo i wspierającymi kierowcę.
Od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku z polskich stacji paliw znika benzyna dziewięćdziesięciopięciooktanowa o kodzie E pięć, a więc z pięcioprocentową zawartością biokomponentów. W praktyce to oznacza oczywiście bioetanol, alkohol etylowy pochodzenia bio. Zastąpiona ona zostanie przez również dziewięćdziesięciopięciooktanową benzynę E dziesięć z dwukrotnie większą zawartością bioetanolu. Ma to związek oczywiście z udziałem Polski w globalnych wysiłkach mających na celu przeciwdziałanie, e, ociepleniu klimatu oraz zanieczyszczaniu atmosfery. Benzyna dziewięćdziesięcioośmiooktanowa pozostanie E pięć i ona właśnie będzie zalecana dla samochodów, których silniki nie radzą sobie konstrukcyjnie z benzyną E dziesięć. Należą do nich na przykład volkswagenowskie silniki z wtryskiem bezpośrednim pierwszej generacji F S I czy silniki Mitsubishi G D I, gdzie po prostu sterowniki, elektronika sterująca, komputery nie były wystarczająco wydajne, żeby radzić sobie z zupełnie inną kalorycznością paliwa. Do tych silników należy nalewać teraz benzynę dziewięćdziesięcioośmiooktanową. E dziesięć może stanowić pewien problem dla jeszcze starszych pojazdów, w których najzwyczajniej w świecie oryginalne stosowane w produkcji przewody paliwowe nie są przystosowane do radzenia sobie z obecnością etanolu. I trzeba o tym pomyśleć. Oczywiście producenci samochodów na swoich stronach zamieszczają odpowiednie informacje. Warto do tego sięgnąć, zamiast się niepotrzebnie denerwować.
Bo ja oczywiście yy, narzekając na i ten ekran, i te rzeczy na kierownicy, doskonale sobie zdaję sprawę z tego, że wystarczy takim samochodem pojeździć kilka dni, żeby się go nauczyć na pamięć i nigdy więcej nie mieć z tym problemów. Znaczy inaczej. Miewałem już to auto na testach trwających tydzień i więcej, w czasie których to testów pokonywałem naprawdę ogromne dystanse. I miałem wszystko poustawiane pod siebie. Kląłem, ustawiałem, kląłem, ustawiałem, po czym wyruszałem w trasę i nie musiałem się już niczym martwić. Wszystko działało jak trzeba, ale na tle tego, co uważam za idealny sposób regulowania pokładowych systemów, i tak wciąż byłem i jestem na nie, bo za każdym razem jak wsiadam w takie auto, to auto, czy inne auto Volvo, od nowa zaczynam ten sam cyrk. Co w niczym nie zmienia podstawowej rzeczy, a mianowicie mojej miłości do tego modelu. I ręczę Wam, że nawet jeżeli nigdy nie braliście pod uwagę Volvo X C dziewięćdziesiąt, to powinniście iść na jazdę testową i gwarantuję, że on Was złapie za serce. Szkoda, że już nie będzie diesla. No ale Volvo taką politykę przyjęło. Dobrze, że w ogóle jeszcze są spalinowe silniki i że jeszcze jest X C dziewięćdziesiąt. I niech żyje jak najdłużej. Dziękuję, do widzenia.